Uważajcie, będą pewnie jeszcze ten rozdział zaraz.
To my tak w kółko będziemy pływali, co?
No przecież to na tym polega. Ale widzisz, jak coraz bliżej jesteśmy tego e, statku.
A on tak... A co on tak na redzie stoi i czeka na spłynięcie do portu?
No.
Przesuńcie mi się stąd wszyscy.
Przesuń się. No dokąd my mamy iść? Ja się pierdolnąłem w głowę, wiesz, o to nie zauważyłem tego.
No to, ale przecież to normalne.
Chyba mam głowę.
Się, się pierdzielę, człowieku, to trzeba patrzeć.
O, tu, tu.
Trzeba patrzeć. A nie, a nie udawaj, że patrzysz. No i co? Buja i co?
Nie buja, bo bym się żygać się tak bałem.
No człowieku.
No, ale tu nie ma fali zupełnie, zobacz. Tu jest na jeziorze.
A nagrywa.
Ty się nie boisz, że ci to wypadnie?
Nie, bo trzymam bardzo mocno w ręku.
No.
Co, spróbujesz dronem?
Już próbowałem.
I co?
No i co?
No jedno tamto wyszło, a to, to zobaczymy jeszcze. Przy tym kurde.
Teraz
Nie, teraz nie. No. Kurwa, nie wiem, co tu zrobić, ale poczekaj, a może z tyłu jest?
Co?
A, poczekaj, zobaczymy. Może tu. A, bo to tutaj cały czas to osiema. Nie ma. Flaga rejestracyjna. Pierdolę w coś, no nie chciałbym mu statku niszczyć. Przepraszam, nie wolno kląć, ja wiem.
A nie.
Co? Dobry człowieku. Napawasz się moim strachem? Nie, ja już się dzisiaj nie boję. Dziś mogę nawet tak zrobić, o. <laughs> To znaczy, wiesz co? Jak nikt się na mnie nie wkurzy, to ustanę na tamtym rancie i się będę trzymał. Ale po co? Czy to ma jakiś sens?
Nie.
No właśnie.
Nie ma.
Tylko i wyłącznie pokazanie swojej głupoty jako mocy. A to nieprawda. Głupota to głupota, a nie moc. Tak?
Tak jest.
Dobrze gadam.
Gdzie?
No tu, schowajmy się, no kurwa.
O, mój krzyż. <laughs>
Tyle operator nie mia, nie będzie miał filmu. <laughs>
O! Jeszcze mi się to wpiął.
A już jest ciepło.
No, muszę się